Paweł Tanajno, Strajk Przedsiębiorców jest z nami. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie widzów, witam pana redaktora.
Jak idzie otwieranie?
To jest chyba największy, niechcący trochę, ale największy opór wobec reżimowej władzy PiS, więc idzie z jednej strony dosyć dobrze, jak na takie warunki, a z drugiej strony czujemy niesamowitą presję ze strony władzy wykonawczej i ta presja jest jakby też dowodem, że musi iść bardzo dobrze. My już straciliśmy jako Strajk Przedsiębiorców jakby kontrolę nad ilością tych otwieranych lokali, ale skala tego nacisku i można powiedzieć swego rodzaju agresji władzy świadczy, że musi iść bardzo dobrze.
No właśnie, mogę się mylić, ale kiedy się przyjrzałem, nie ukrywam, że z bliska, bo to moi krajanie, tej pokazówce z Rybnika, to odniosłem wrażenie, że entuzjazm trochę opadł i że tu i tam pojawiło się takie z trudem manifestowane, ale jednak zastraszenie.
Nie no, ja w ogóle nie mówiłbym o entuzjazmie, tak, bo od samego początku mamy swego rodzaju dualizm sytuacji prawnej, czyli z jednej strony mamy władzę sądowniczą, która mówi, słuchajcie, rozporządzenia są nieskuteczne, nie mogą ograniczać waszej działalności gospodarczej. Z drugiej strony mamy władzę wykonawczą, która wytacza wszystkie możliwe działa i no, nie ma ludzi ze stali, to po prostu każdy odbiera to bardzo personalnie różnie i to, że prawo jest po naszej stronie, no nie powoduje w nas entuzjazmu, jeżeli musimy się ścierać właśnie z
Ja wiem, ale o coś innego pytam. Pytam o to, czy rzeczywiście z waszego punktu widzenia dało się zauważyć, że ta pokazówka z Rybnika była skuteczna. Że kiedy zobaczono te białe hełmy i no, bardzo brutalną akcję policji, to jednak te pomysły na otwieranie się zostały w pewnej mierze spacyfikowane.
Nie, one nie mogą zostać spacyfikowane, bo one nie biorą się, to może wyglądać dla kogoś postronnego jak jakaś akcja polityczna przeciwko PiS-owi i gdzieś tak pośrednio taki aspekt tego jest. Ale to nigdy nie była działalność polityczna. Ci ludzie się nie otwierają dlatego, że chcą coś zademonstrować, tylko dlatego, że jak się nie otworzą, to zbankrutują. I teraz Oni od początku liczyli się z tym, że władza wytoczy wszystkie armaty, no i liczyli się z ryzykiem, więc jakby nie można mówić, to jest sytuacja tragiczna ogólnie rzecz biorąc, to nie można mówić ani o entuzjazmie, ani o spadku tego entuzjazmu, po prostu ryzyko wzrosło, no ale jakie jest wyjście? No ci ludzie nie mają wyjścia, no jeżeli oni się poddadzą, no to bankrutują i to są 40-latkowie, często 50-latkowie, którzy oszczędzali długo, długo na to, żeby sobie otworzyć tą knajpę. Oni się już do końca życia z tego nie podniosą, utoną w długach, są lokale często wynajmowane, to tego się nie da już wyjść, więc to są tego typu ludzie. To jest tak silna motywacja ekonomiczna, którą mógłbym porównać jedynie do czasów PRL-u i motywacji robotników, no bo przecież umówmy się, że cały ruch Solidarności to nie był ruch polityczny walki o wolność, tylko to był ruch silnie zmotywowany tragiczną sytuacją ekonomiczną, więc no cóż, białe kaski, straszenie prokuratorami, to nic nie zmienia, no albo otwieramy, albo umieramy.
To prawda. Czy pan wierzy w zarazę i w COVID?
Nie, absolutnie to nie jest kwestia wiary, to jest kwestia faktów. Więc jak ktoś mnie pyta o wiarę, to jest całkowicie zaprzeczam, nie wierzę.
Pytam o to dlatego...
Ja wiem po prostu, obserwuję fakty i wiem, że są zachorowania.
Pytam o to dlatego, że ja widziałem zabawę w klubie w Rybniku z bliska. To była masa ludzi bez maseczek, stojących bardzo blisko siebie, pogrążonych w tańcu. Sorry, tego się nie da bronić. Tego akurat nie da się bronić.
Panie Marku, ja nie rozumiem tego, dlaczego w ogóle jest takie stwierdzenie i próba fokusowania zarazy na dyskotekach, bo ja w przeciwieństwie do rządu przeczytałem ten artykuł w Nature, my go przeanalizowaliśmy i tam jako główne wskazanie siedliska zarazy są miejsca kultu religijnego, nie dyskoteki. I tych miejsc kultu religijnego nie zamknięto. Więc ja nie rozumiem, dlaczego akurat te dyskoteki mają być miejscem zarazy. Poza tym, to jest takie oszustwo trochę, jak przykładamy ziarnko blisko oka, to wydaje nam się, że ono jest gigantyczne. Ale jak popatrzymy na te dyskoteki w skali całego kraju, to one nie mają absolutnie żadnego znaczenia do roznoszenia się zarazy. Dużo większym punktem emisji wirusa są, nie wiem, urzędy państwowe, na przykład sanepid, policja. Tam jest większa zaraza, ci ludzie się spotykają między sobą, spotykają się z obywatelami, więc ja nie wiem, dlaczego zrobiono chłopców do bicia z tych dyskotek. Owszem, może część osób zdjęła te maseczki, ale nie należy tego generalizować, bo przecież w W komunikacji miejskiej też czasami ludzie zdejmują maseczki i na przykład w Starej Babci w Bydgoszczy na 1000 coś metrów było 40 osób i pani naczelnik policji właśnie używała tego argumentu, że ona ratuje życie mieszkańców Bydgoszczy, ale jak w tramwaju w Bydgoszczy jedzie 40 osób na, nie wiem, 60 metrach kwadratowych, to już jest wszystko okej. Nie, tego się nie da obronić, panie redaktorze. Nie tego, co się działo na dyskotece.
Logiki w tych przepisach nie ma w żadnym miejscu, to prawda.
Tak więc nie fokusujmy się na tej dyskotece, tylko zobaczmy, że dookoła nas jest mnóstwo miejsc, w których ludzie się skupiają, w których czasami nie noszą maseczki i to nie jest powód do zarazy. Tak więc nie, ten argument do mnie nie przemawia absolutnie, ani z punktu widzenia medycznego, ani z punktu widzenia jakby ogólnej strategii walki z koronawirusem.
Mówi pan, panie Pawle, że przepisy, przyznaje pan, uznaje pan, że przepisy sprzyjają waszemu środowisku. Linia orzecznicza zaczyna być już wykrystalizowana w wielu ośrodkach sądowych w Polsce. A jednak mówi pan, że to nie jest narzędzie, którego możecie swobodnie używać i niespecjalnie da się na nim polegać. Dlaczego? Nie ma mocniejszego narzędzia niż prawo.
<laughs> No nie, panie redaktorze, no oczywiście, że jest narzędzie mocniejsze niż prawo, to znaczy jest nieprzestrzeganie prawa. W mojej ocenie policja, urząd, inspekcja sanitarna po prostu dokonują ewidentnych przestępstw i nie dlatego, że oni chcą walczyć z koronawirusem, to w ogóle nie ma nic wspólnego, tylko właśnie chodzi o to, że całkowicie w tej walce z przedsiębiorcami, którzy słuchają sądów, oni lekceważą. I nie tyle sądy, czyli lekceważą kodeks postępowania administracyjnego, czyli postępują nie tak, jak powinni postępować. Policja zapomina o tym, że ma stać na straży prawa, zapomina o tym, że ma stać na straży konstytucji, tylko policja zachowuje się jak najgorsze formacje, które znamy z historii świata. Policja teraz wykonuje rozkazy. Policjanci w ogóle się wyłączyli ze swojej przysięgi, że oni będą stali na straży konstytucji. I to jest właśnie ten problem państwa reżimowego, w którym prawo przestało mieć znaczenie. Trochę można żartem powiedzieć, że w Polsce mamy taką obecnie hierarchię instrumentów prawnych. Jest najwyższym aktem prawnym jest konferencja Mateusza Morawieckiego, to tam ludzie dowiadują się, jakie jest prawo. Potem drugim aktem to są instrukcje i rozkazy, to jest drugi akt prawny i trzeci akt to jest, bo wszyscy tak robią, co często słyszymy urzędników, którzy nie potrafią wyjaśnić, dlaczego nas karzą, dlaczego tak działają, bo wszyscy tak robią. No to jest niestety katastrofa państwa, katastrofa kraju, chyba o który walczyły poprzednie pokolenia, katastrofa wszystkich, to, że nie żyjemy w państwie prawa, więc nikt się tym prawem nie przejmuje, mimo że stoi po naszej stronie.
Ale to nie wierzycie w rolę wolnych sądów, które stoją obok was?
Wierzymy, panie redaktorze, tylko powiedzmy sobie szczerze, cwaniactwem obecnej reżimowej władzy jest to, że oni robią wszystko, aby w tych swoich postępowaniach nie dopuścić do kontroli sądowej. Oni grają na czas. Sądy będą wydawać wyroki za 7 miesięcy, 8, rok, półtora, a na dzisiaj ich nie interesuje. Zresztą któryś z posłów PiS powiedział, że ich nie interesuje to, że sądy twierdzą, że nie wolno. Ich interesuje to, żeby dzisiaj karać, żeby dzisiaj działać, żeby dzisiaj osiągnąć sukces. To jest polityka faktów dokonanych. I to jest ten problem, że my oczywiście wierzymy w sądy, bo <laughs> gdybyśmy nie wierzyli w sądy, to w ogóle by nie było tej akcji. My słuchamy sądów, słuchamy prawa, wierzymy w sądy, ale ja mówię o tym, co się dzieje z władzą wykonawczą, która gra na czas, chce utopić wszystkie postępowania w takiej sferze administracyjnej, bo zanim to pójdzie do kontroli sądów, najpierw się muszą wszystkie instancje administracyjne wypowiedzieć. To jest gra na czas i polityka faktów dokonanych. Tu sądy są, jest próba wyłączenia kontroli sądowej za wszelką cenę.
Gdzie był strajk przedsiębiorców, kiedy na ulicę wyszedł strajk kobiet?
Panie redaktorze, nie wiem, o której pan demonstracji mówi. My zawsze jesteśmy ze strajkiem kobiet. Wszystkie nasze działania jesienne były ukierunkowane na to, żeby wspierać, żeby dołączać. Wiadomo, w Warszawie jest bardzo silna komórka, która sobie potrafi zorganizować wszystko, natomiast wszystkie te protesty lokalne zawsze przeplatały się ze środowiskiem naszym i w ogóle trudno tu mówić, jak się popatrzy, nie wiem, na taki Gdańsk, Szczecin, Wrocław, Kraków, to w ogóle trudno mówić, że to są rozdzielne środowiska, bo ja mam przed oczami Kraków, gdzie byłem osobiście. Spotkanie było w zamkniętej restauracji u pani przedsiębiorczyni, która jest zaangażowana w strajk kobiet i ogólnie i mężczyźni, i kobiety, przedsiębiorcy, przedsiębiorczynie angażują się w strajk kobiet. Nie ma w ogóle tutaj jakby, to nie są partie polityczne, my tu nie walczymy o stołki, nie ma tego rozgraniczenia, raczej wszyscy popierają, którzy walczą z reżimem PiS, popierają strajk kobiet i wszyscy, którzy rozumieją, że teraz ta akcja strajku przedsiębiorców również ukrusza w jakiś sposób władzę Morawieckiego, popierają nas i przychodzą, nawet jak nie są przedsiębiorcami, to przychodzą do tych restauracji i są klientami.
Panie Pawle, chyba władze Ciechanowa, tak mi się wydaje, zachęcają wręcz przedsiębiorców, żeby otwierali swoje przybytki i obiecują wsparcie. Jakie to może być wsparcie, jeżeli mówimy o samorządzie, pańskim zdaniem? Czy pan też upatruje w tych środowiskach potencjalnego sprzymierzeńca i czy pan mógłby sobie wyobrazić, jak samorządy mogą was wesprzeć?
Znaczy, to już jest kolejny etap skruszenia tego pisowskiego kolosa, który okazuje się być na glinianych nogach, bo pierwszy etap jest taki, i o tym nie wolno zapominać, że to, co widzimy w telewizji, to są pokazówki. Natomiast w całej Polsce, w setkach miast powiatowych widzimy, my to widzimy, dostajemy od przedsiębiorców informacje, którzy wręcz nie chcą się ogłaszać, że otwierają, ponieważ mają cichą zmowę z policjantami, cichą zmowę z urzędnikami, którzy po prostu udają, że oni nie są otwarci. I to jest już powszechny bunt w Polsce i z tego właśnie też wynika taka coraz większa agresja władzy, bo oni tracą władzę w Polsce powiatowej. To jest raz. Druga sprawa jest taka, że samorządowcy właśnie się orientują, bo spływają do nich pity i city, znaczy w ogóle spływają do urzędów skarbowych, ale się orientują, że dochody samorządów z tych podatków za zeszły rok będą tragicznie niskie. Po trzecie, ja właśnie widzę rosnący bunt samorządu. On jest związany na pewno z ekonomią. Im mniejsze miasto, tym silniejszy, im bardziej kurort turystyczny, tym silniejszy ten opór. I co mogą? Pan pyta się. No mogą bardzo dużo, ponieważ urzędnicy sanepidu raz pracują w sanepidzie, potem pracują w jakiejś instytucji samorządowej. To towarzystwo się całkowicie ze sobą miesza i tam relacje, my już to widzimy, że te relacje interpersonalne, niezwiązane już bezpośrednio z podległością służbową, są dużo ważniejsze w Polsce powiatowej niż rozkazy z Warszawy. Więc tu samorządowcy mogą po prostu po cichu lobbować. To jest troszeczkę sytuacja jak za komuny. Nie wyjdziemy na czołgi, bo wytoczył przeciwko nam Kaczyński czołgi. Nie wyjdziemy na czołgi, nie będziemy się podstawiać pod strzały z kałasznikowów, ale możemy robić cichy bunt społeczny i on trwa. I to jest rola samorządu. Mamy też mocniejsze deklaracje. To nie chodziło o prezydenta Ciechanowa, tylko Cieszyna. To on zachęca przedsiębiorców gastronomii do otwierania, ale taką samą deklarację mamy od marszałka województwa lubuskiego, który również powiedział, że będzie wspierał, zachęca i przygotuje wszelkie formy możliwe do obrony tych gastronomów, sal weselnych, które będą się otwierać. Tak więc to jest nieformalne wsparcie samorządowców. To mogą zrobić bardzo dużo.
Panie Pawle, skoro przy pieniądzach jesteśmy, tam podatki gdzieś się pojawiły. Jaka jest skala według waszej wiedzy upadłości w tych branżach? Bo władza twierdzi, że żadnej takiej fali nie widać, nikt nie likwiduje swoich restauracji ani barów, nie zwalnia ludzi, nic takiego się nie dzieje.
Tak jest. To tak samo jak nie widać jeszcze bezrobocia, ponieważ obowiązuje program PFR-u i ludzie tylko czekają, aż ten program się skończy, będą zwalniać, więc bezrobocie na pewno wybuchnie gigantyczne w kwietniu i maju. Teraz mamy bodajże 6%, to szykujemy się na 10%, bo to już widać, bo ostatnio były doniesienia prasowe, że w Warszawie w urzędach pracy już jest po 39 osób na jedno miejsce w Warszawie. Ale jeżeli chodzi o te bankrutowanie, to ja wyjaśnię to na przykładzie. Po pierwsze, Większość ekonomistów, która występuje w mediach, nie wyjaśnia jednej podstawowej rzeczy. Wsparcie państwa, wsparcie, no, załóżmy, opiera się o pożyczki, to jest raz, a po drugie te pożyczki są związane z ilością pracowników, a nie z faktycznymi kosztami. I teraz możemy sobie wyobrazić restaurację, którą właściciel otworzył przy swoim domu, w swojej sali, 5-10 lat temu zakończył amortyzację sprzętu, właściwie nie ma żadnych kosztów poza pracownikami, to ci się nie otwierają. I ja w ogóle nie proszę ich nawet, żeby się otwierali, bo oni, mówiąc kolokwialnie, są zarobieni na PFR-ach. Oni być może na tych PFR-ach lepiej wyszli, niż by prowadzili tą działalność. Ale jest grupa drugich przedsiębiorców, którzy otwierali się niedawno, którzy wynajmują lokale, a to w centrach handlowych, a to nawet lokalach gdzieś na starówkach, którzy mają gigantyczne koszty poza pracownikami i ich w żaden sposób te świadczenia rządowe nie ratują. Oni dlaczego nie bankrutują? No ja mam mnóstwo takich przykładów. Zastawiają wszystkie majątki, jakie mają, sprzedają samochody, sprzedają mieszkania, sprzedają wszystko. To jest asset stripping i to już w tej chwili, dlaczego to wybuchło? Dlatego, że o ile kończą się majątki po prostu, no, o ile udało się wysprzedając swoje aktywa uratować zeszły rok, te opłacać te czynsze, bo nikt tam nie robi zwolnień z czynszów, żadnych opłat, nawet te rządowe opłaty i samorządowe za alkohol, koncesje, akcyza, czy nie akcyza, tylko opłaty na ZAiKS, wszystko trzeba płacić, chociaż lokale działają. I teraz ci, którzy się już wysprzedali, oni stoją na tej właśnie krawędzi. Albo koniec, zostają z niczym, proszę sobie zrozumieć, że oni nie to, że zbankrutuje biznes, ale oni jeszcze coś mogą zrobić. Nie, oni się już wysprzedali. Oni są na zero. Ta knajpa to jest ostatnie źródło dochodów. Jeżeli ona upadnie, zostaną do końca życia z długami, z których się nie podniosą. I to jest ta różnica, dlaczego rząd mówi, że część nie widzi tej fali bankructw. No nie widzi, bo część przedsiębiorców, ja oceniam około 60% z tych branż zamkniętych jest zaopiekowana tymi funduszami. Pozostałe 40% zostało zupełnie na lodzie. Dla nich to już jest być albo nie być. Oni jeszcze nie bankrutują, bo oni się wysprzedali i właśnie teraz następuje fala ostatecznej walki. Albo będzie fala bankructw, albo przetrwają.
To będzie ciekawa wiosna. Paweł Tanajno, Strajk Przedsiębiorców, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam widzów.